Pacjent do urologa powinien się zgłosić zawsze wtedy, kiedy ma i obserwuje u siebie pewne niepokojące objawy. Takim najważniejszym objawem, z którym pacjent powinien zgłosić się do urologa, jest krwiomocz, czyli krwawienie podczas oddawania moczu. Jest to objaw niepokojący. Nie zawsze jest symptomem choroby nowotworowej, ale często. Natomiast towarzyszy stanom infekcyjnym, kamicy czy zmianom pourazowym. Wymaga zawsze pełnej diagnostyki urologicznej. Z innych objawów wszystkie bóle okolicy nerek czy podbrzusza, bóle podczas oddawania moczu powinny stanowić przyczynę zgłoszenia się pacjenta do urologa. Także zaburzenia w oddawaniu moczu, spotykane najczęściej u mężczyzn, ale nie tylko, ponieważ kobiety również stanowią dużą grupę naszych pacjentek. Więc każde zaburzenia w oddawaniu moczu, opory przy oddawaniu moczu, trudności w rozpoczęciu oddawania moczu, zmiana rytmu oddawania moczu, na przykład coraz częstsze wstawanie w nocy, powinno zasugerować każdemu pacjentowi zgłoszenie się do urologa. Jest jeszcze jedna grupa pacjentów urologicznych. Są to mężczyźni po 50 roku życia, wszyscy lub czasami młodsi, którzy powinni zgłosić się na badanie urologiczne pod kątem ewentualnego występowania nowotworu gruczołu krokowego, czyli raka prostaty. Każdy mężczyzna powinien mieć w tym wieku oznaczony poziom PSA we krwi i ogólne badanie moczu i zgłosić się do urologa celem badania. Natomiast mężczyźni młodsi, którzy wiedzą, że w ich rodzinie u któregoś z mężczyzn występował już nowotwór gruczołu krokowego, czyli u ojca, brata, dziadka lub stryja, powinien tego typu badania i konsultacje urologiczne mieć przeprowadzone po 40 roku życia.